Ja nie mogę, no nic nie widać. Patrzcie, jaka jestem spalona. A wczoraj byliśmy na słońcu, nie wiem, z godzin... No nie, tam pochodziliśmy trochę po mieście, ale mam tak twarz spaloną. Andrzej ma całą szyję spaloną. Już mówi, że go...
Tak, ja nigdy takiej czarnej chyba nie miałem. Weź to.
No, patrzcie.
To jest po prostu niemożliwe.
<laughs> Jedno popołudnie na słońcu.
No.
A my się już spakowaliśmy i będziemy jechać zaraz. Dzisiaj nastawiliśmy sobie cel na zrobienie 300 km, więc całkiem spory kawałek. Ale już jesteśmy bliżej jak dalej do Saigonu. Za 2 tygodnie planujemy stąd wylecieć, więc musimy trochę przyspieszyć tempo. Ale tu i tak nic nie za bardzo nie ma w tych okolicach też znalezionych rzeczy do zobaczenia, więc co jakieś przebitki z trasy i widzimy się za 2 dni. Kurde, ale lipa, nie?
Dobra, jesteśmy w jakiejś wiosce tutaj. Objeżdżamy trasę, bo stoi tam policja, więc i wszystkich zatrzymuje, więc my jedziemy po prostu przez takie drogi tutaj.
Wszystkich zatrzymywali, no. Ale się przestraszyłam, bo jadę, jadę i nagle patrzę, jakieś takie światła. Zwolnił facet przede mną, się odwrócił za mną, się tak na mnie popatrzył na tą policję, mówię, o kurde, nie? Oni wszystkich tam zatrzymywali i sprawdzali chyba na tej trasie.
No, czyli on nam podał znak, że tam lepiej nie jechać, tak?
Nie wiem, tak naprawdę wiecie co, my tu jesteśmy, my jeździmy nielegalnie, ale nie tylko my. Wszyscy biali tu jeżdżą nielegalnie. Nawet jak masz prawo jazdy kategorii A, nie możesz tu jeździć.
No tak.
Bo musisz mieć wietnamskie, oni nie respektują nawet międzynarodowego. Hello! Ty, a widziałeś, jak mi na motorze machali, wiesz, że podjechali do mnie jacyś ludzie, nie?
Tak, tak.
Hello! Hello! Ja patrzę, mówię, to jest oni, hello!
<laughs> No mnie też oni machali.
I tam ten, no, z ciężarówki mi też zatrąbił, bo mi pomachał, no.
Tak, tak. Widzisz, teraz nas bardzo dobrze widać po prostu, bo nie pada i my jeszcze jesteśmy zbyt biali.
Tak, my jesteśmy odkryci, biali. No.
<laughs> Więc kask już nie ratuje. <laughs> Ale trudno.
Tak, tak, ja się kaskiem zakrywałam.
Trudno, jedziemy przez wiochę, zaraz coś wymyślimy.
Kurde, weź ten plecak. Patrzcie, jaka jestem spalona. Tu, tu. Andrzej, pokaż opaleniznę. Piecze, nie?
Piecze strasznie.
I tu jak? Dobra, jesteśmy wykończeni, jechaliśmy cały dzień. Cały ponad 300 km zrobiliśmy. Tak słońce paliło, że jesteśmy cali spaleni. No patrzcie to. Ale mi się odcina koszulka. I mamy hotel. 10 zł za dobę. Oj, 10 dolków ze śniadankami. W sumie tyle samo co willa wczoraj.
11 dolarów było, nie?
No, ale to tam inaczej przeliczę. I nawet dostaliśmy takie, nie wiem, przekąski do schrupania liści nori, zupka chińska tom chua cai, kawka i herbatka wody. Kurde, lepszy luksus jak mieliśmy w tym.
Ciekawe, czy za to trzeba będzie dopłacać. Chyba nie.
Nie no, chyba nie, co ty. A jaki mamy widok z okna?
Kurde, nie działa. O, w końcu. Widok z okna.
O nie, znowu dach. A nie, morze!
Może, mama.
No jakby tak trochę na palcach staniemy, to może widać.
No.
Cena w tym hotelu, o Jezus, na miejscu to było 450? O fuj.
To było 450.
450 tysięcy. My zapłaciliśmy przez Booking 280 ze śniadaniami. Także fajna cena przez Booking. Promka nam chyba wskoczyła.
No.
A my zaczynamy kolejny dzień. Jesteśmy naprawdę poparzeni. Słońce nas wczoraj dobiło tak porządnie, więc dzisiaj zakładamy jakieś bluzy, zakładamy długie spodnie, dlatego żeby nie było takiej sytuacji znowu, bo dosyć to boli, <laughs> szczerze mówiąc. Jesteśmy już po śniadaniu i co? I zbieramy się, jedziemy dalej.
Dobra, wlatuje obiad za... Kurczę, drogo.
120. 60 plus 60. No to będzie 2 dolara i tam 30 centów.
O, no to 10 zł.
10 zł. Mhm.
I co, dobre to jest? Co to jest w ogóle?
Nie.
Ośmiornica? Kalmar?
Kalmar.
Dobre?
Tak.
A ugotowane czy surowe?
Tylko uważaj, tak, jest ugotowany, tylko tu jest jego taka część, którą nie jesz.
Mhm. Życzcie nam smacznego. W sensie to nie jest drogie. To jest bardzo tani obiad, tylko ostatnie kilka dni jedliśmy po prostu tańszy i dlatego tak mi się powiedziało, że drogo. Jak coś, to nie uważam, że 10 zł za coś takiego jest drogo. Się zatrzymałam tutaj, bo tutaj w tym regionie widzę, że już ryż jest chyba dojrzały. Nie wiem, jak wygląda ostatnia faza wzrostu, bo się na ryżu nie znam. Pierwszy raz go widzę tutaj na oczy. Ale zaraz zejdę. Kurde, jakie to jest gówno. Czekajcie. Zerwę jeden krzaczek panu. Się chyba nie obrazi. O! O! Tak wygląda ryż. Jak zboże. Się zawsze zastanawiałam, jak oni to zbierają. A on jest jeszcze niedojrzały. Jeszcze niedojrzały. To jakbyś zboże miał, patrz. To są takie ziarenka.
To jest ryż?
No?
Mhm. A jak go wyczyścić?
Mi się wydaje, że on w środku taki powinien być. W łupince. Jak zboże.
A, jest.
Jest? Otworzyłeś? Pokaż. Weź tak na ręce mi tu połóż. O.
Taki trochę żółty, ale to wiadomo, że trzeba umyć.
Mi się wydaje, że on jeszcze chwila, ale będzie do zbioru.
No.
Widzicie? Ten tutaj. Także mogliście z nami zobaczyć cały proces wzrostu ryżu.
Proces. Czyli to są te takie...
W Laosie w ogóle nic nie było, było ścięte. Potem mieliśmy Wietnam Północny, gdzie jeszcze było mokre.
No.
Jechaliśmy, jechaliśmy, już było siane. Potem był wzrost i tutaj już mamy do zbioru.
Do zboru, prawie. Do zbioru.
No i oczywiście mogiłę przodków na polach ryżowych.
Fajnie. Tak. Ale region przepiękny. W ogóle zdeszkę bym teraz miała z gościem. Kurde, oni nie patrzą, jak wyjeżdżają w ogóle. Ja pierdzielę, co to jest za droga? Kurde, z tym Googlem. Ty, gdzie on nas tu wyprowadził? O kurde. Ja pierdzielę.
<laughs> Zarąbiście.
Ja się nie mogę przyzwyczaić, żeby włączać Maps.me. Nie mogę się do Maps.me przyzwyczaić. Włączam ten Google i takie kwiatki wychodzą. Jedziesz pierwszy.
Pięknie.
Nienawidzę mostów.
Ale jaki ten piękny.
Jak San Francisco.
No właśnie. Dobra.
Ale wyjeżdżamy na główną drogę. To był według Google bardzo świetny skrót.
Tak.
Ale widok fajny.
1 tona maksymalnie.
A, no widzicie, jedna tona maksymalnie. A my ile ważymy?
No nie wiem, to 150 kilo max. Ja nawet nie wiem, to trzeba będzie sprawdzić. Nie będę kłamać.
Ale widok piękny.
Jesteśmy 1000 metrów nad poziomem morza. Wiesz, co mnie martwi?
Co?
Że oni mają wszyscy worki nałożone i samochody są mokre.
Kurde, no tam jeszcze pada. Tego brakowało. No ale cóż. Dużo nam nie zostało.
Nie, 67 kilometrów.
Ile?
O, ale bynajmniej ty, tą spaloną skórę trochę ten.
No tak.
Kurde. Ale jesteśmy wysoko, nie?
No.
Ty, a jak tutaj jest taki dźwięk stłumiony. Taki
Trochę?
jakby w pokoju wygłuszonym, nie? Kurde. Odcisnęło mi się.
Co ci się ucisnęło?
No. Tłumik mi się <laughs> odcisnął. O kurde, ale pruje.
Musisz uważać.
Widzicie, jak oni jeżdżą.
Takie coś nas czeka przez mgłę. Prawdopodobnie deszcz.
Jezus Maria, trzymaj motor.
Prawdopodobnie deszcz i nie wiem, zostało nam 64 km około.
Wyciągam kurtkę.
Aga wyciąga kurtkę i będziemy cisnąć dalej.
Zimno się robi.
No, już trochę zimno jest. Ogólnie mam nadzieję, że dalej będziemy zjeżdżać z tej góry.
Bo cały czas podjeżdżamy, nie?
Zaraz cały czas podjeżdżamy właśnie. Już jesteśmy w chmurach, więc jest trochę niebezpiecznie, tym bardziej, że teraz już będzie ciemno, ale no jakoś musimy dać radę. Nie, nie potrzebuję. I co? No i tyle.
Ale widoczność coraz gorsza, nie? Się robi.
Tak, widoczność coraz gorsza i będzie gorzej, bo tak, oni są w tych.
Widzisz?
Będzie gorzej, bo ciemno teraz się zrobi, ale trudno.
Ty, no dojechać musimy, tu nic nie było po drodze, bo ja już się zastanawiałam nad zatrzymać się gdzieś tu, tylko że tu nic nie ma.
Tak. No właśnie, także nie mamy wyboru.
Wow. Ja.
I ja nie mogę. Ja pierdzielę, ja nie wierzę w to.
To było coś niesamowitego.
To było...
To był grad? Czy mi się wydało?
Ja nie wiem, ale kurde, no nie wiem o co wytrzeć. Tak lunęło, że przez cały Wietnam <laughs> tak nie lało. Myśmy jechali ile, tak 10 minut?
No.
Ja mam wszystko mokre, gacie, stanie, wszystko mam mokre. <laughs> Wszystko przeciekło.
Daję przed.
No chyba, naprawdę grad chyba.
Tak, chyba grad, bo biło tak po łapach, że masakra.
No. Ty, no, patrzcie, patrzcie.
Masakra, biło tak po łapach, że strasznie po prostu.
Jak ja mam całe majtki mokre.
Wszystko mokre, więc mam nadzieję, że pieniądze nie są zamoczone. Na szczęście są plastikowe, więc nic im się nie stanie.
Jak coś to 1000 tylko da.
Najwyżej tak, najwyżej jutro zapłacimy, ale to było coś niesamowitego. Ja mam nadzieję, że wyjechaliśmy z tej chmury, bo tak straszne <laughs> jechać.
Ale to... Naprawdę, tak, patrz, plecak normalnie mi przeciekło.
Wszystko mokre. Tak, wszystko przeciekło, a musimy jechać dalej i to jak najszybciej.
Tak. O Boże, <laughs> już myślałam, że koniec tego deszczu. Już wiemy, jak jesteśmy wysoko, 1500 metrów. I najlepsze jest to, że my cały czas jedziemy do góry. Ja jestem ciekawa, jak wysoko jest to Da Lat, bo ja nawet nie sprawdziłam.
No zobaczymy.
Szczerze mówiąc, miałam nadzieję, że ominie nas jazda po ciemku. No niestety nie udało się, a najgorsze jest to, że oni na długich jeżdżą. Fuck. Ja nie mogę. Ja nie mogę, no nic nie widać. Patrzcie, co ja tu przewala. Kurde, ziom, wyprzedź.
Zostało nam 26 km na nocleg, także trzymajcie kciuki. Patrzcie, co ja widzę. Nic nie widzę. Tyle widzę. A patrzcie, patrzcie typa. Jeszcze sobie telefon ogląda. Hello? Hello! Gadał z kimś przez telefon. Ja pierdzielę, nie wierzę. <laughs> Co za gościu. Dojechaliśmy. Kurczę, mieliśmy problem z meldunkiem tutaj. Chłopy nie ogarnęli, co się dzieje. Ale w ogóle jaki nocleg. Gdzie on nas tu prowadzi? Patrzcie, jak stromo. O, nie widzicie. Co on tam nam wynalazł, co? Za 3 dolki za noc.
No sprawdzę, czy tutaj nikogo nie ma.
Kurde, ale miejscowa.
Okej.
Okay. Thank you.
Okay. Dobra, iść coś jeść.
Tak, idziemy od razu, nie?
No.
Dobra, wiecie co? Było ciężko, było strasznie.
Było ciężko.
Wiesz, ile my zrobiliśmy? 30 kilometrów zrobiliśmy w godzinę 20. Czujecie to? Bo po prostu byliśmy tak blisko. Nie chcieliśmy już odpuszczać.
Nie wiem, czy to się zamyka, raczej nie, bo to nie działa.
Dobra, idziemy tylko tu do góry. Weź to tak przymknij i ten światło zgaś. Ale... O, jak zimno, mam dupę całą mokrą. I ten... Co ja chciałam mówić? Się teraz zgubiłam. A, już nie chcieliśmy odpuszczać po prostu. A ty masz mój telefon?
Tutaj zostawiłaś, nie wiem czemu.
Nie chcieliśmy już odpuszczać, bo zostało nam tam 30 kilometrów, ale zrobiło się tak ciemno. Jeszcze w tych mokrych ciuchach zaczęliśmy jechać. Ale znaleźliśmy hostel za 2 dolarki. Pan nam powiedział, że no my tutaj mamy jakby hostel, ale no, a my mówimy, że mamy tutaj zaznaczone, że to będzie prywatny pokój. On mówi, że możemy sobie zaupgrade'ować za $1. Ja mówię, dobra, <laughs> dawaj ziomuś. Tam w ogóle jest zaznaczone, że ze śniadaniem, ale wątpię, że dostaniemy śniadanie w tej cenie. <laughs>
No było dziwnie, ogólnie bardzo tanio.
Tak, bo oni wyszli na minus. <laughs>
Ja nie wiem, zobaczymy, może jutro zmienimy miejscówkę, może zostaniemy.
No, ogólnie tereny bardzo ładne, przepiękny region, ale no już potem nic nie widzieliśmy, ale oni jeżdżą jak nienormalni. Na długich.
Psychole, no.
Ty w ogóle, no chyba nagrane, nie wiem, czy będzie widać, bo było ciemno. Gadał przez telefon, ty widziałeś?
Nie.
Masakra. Co za ludzie. Dobra, idziemy zjeść kolację jakąś, bo padamy z głodu. Odchodź.
Kotek! Ojejku, jak ja dawno kota nie widziałam! Jaki jesteś śliczny! Oj, stolik prawie wywróciłam. O Boże, nadał się pogłaskać. Ale cudowne stworzenie. No, w ogóle zamówiliśmy sobie kolację, pan miał makaron penne. Mówię, o kurde, dawaj, nie? I w ogóle za ile tam? Za 3 dolki, nie?
Tak.
No, się okazało, że nie ma, jest tylko ryż smażony, <laughs> także...
I sajgonki. Ale
Wzięliśmy ryż.
dzisiaj już nie chcieliśmy sajgonek.
Patrzcie, kto tu przyszedł do mnie. Przed chwilą siedział na moim motorze i się mył i teraz przyszedł tu do mnie usiąść. Jesteś piękny.
Niesamowite.
Dobra, badajcie w ogóle jaki pokój niski, <laughs> ale najlepsza beka z tego, że w ogóle nie wiemy, czy kąpać się w zimnej wodzie, czy w gorącej, bo jesteśmy zmarznięci i spaleni jednocześnie. Dramat, dramat.
Takiego jeszcze nie było, szczerze mówiąc. Ja nie wiem, mi zimno, ale wszystko piecze i po prostu...
Tak, ja czuję, że jak mnie ręce ciepło takie wydzielają, ale mi jest zimno.
Ja mam nadzieję, że jest gorąca woda jednak. No jest to jakiś boiler, ale taki mini.
Dobra.